Kochana, dużo ubrań, wszystkie w twoim rozmiarze.
Fajnie.
Kusi krata. Nie wiem, czy będziesz miała ochotę.
Ładna. Kiedy wyobrażam sobie randkę z Krzyśkiem, to widzę na sobie delikatną sukienkę. Nie wiem. W sumie nie wiem, jak się widzę, bo jeszcze się tak nie ubierałam.
Czy mówię Marcie, żeby się ubrała kobieco? Raczej nie naciskałem na to, bo niektóre kobiety mogą różnie to odbierać.
Na początku naszego związku, to był chyba trzeci miesiąc, kiedy myśmy się spotykali, okazało się, że mam dosyć dużego guza na lewym jajniku, który wymagał operacji. Wycięli cały jajnik, bo nie szło tego odratować. To było prawie 20 centymetrów.
These words allow what you see, the deep of our mind.
I to właśnie był taki punkt, kiedy ja się bałam, że Krzysiek odpuści. Bo to był początek i bałam się, że stwierdzi, a po co mi to, nie?
Gone too far, the seasons may turn all love.
Mogłem zawinąć się i sobie pójść w swoją stronę, ale uznałem, że to, co do niej czuję, jest silniejsze niż jakaś choroba.
Jeszcze do tej pory nie wiem, jak to wpłynie na... Kurde.
Myślicie o dzieciach?
No.
Jestem pewien, że będziemy mieć dzieci, będziemy mieć tą radość wychowywania.